Lo que pasó.
Porque fue usted solo.
Bo był pan sam, ale jeśli połączymy siły, może uda nam się sprawić, że mama się uśmiechnie.
Pero si usted me ayuda y nos juntamos, a lo mejor podemos sacar una sonrisa. Por favor, ayúdeme.
Qué hembra eras.
Zawsze mnie podniecałaś.
Pero ¿sabes?
Ale byłaś niezależna.
Siempre fuiste una mujer independiente, rebelde,
Buntowałaś się.
poco sumisa. Siempre fuiste tan...
Niełatwo było cię okiełznać.
No, Fernando, no me voy a poner eso.
Nie włożę tego.
Mi amor, no seas tonta.
Nie bądź głupia. Jesteśmy po ślubie.
Sí, estamos casados.
To część rozrywkowa w małżeństwie.
Eso es parte del matrimonio. Es parte de la diversión.
Pues yo no soy un servicio para complacer tus estas vulgaridades.
Nie jestem panienką, która będzie spełniać twoje sprośne zachcianki.
Son vulgaridades, ¿no?
Żadne sprośne zachcianki.
Esto es lo que hace diferente el matrimonio.
To wygania nudę z sypialni, dodaje związkowi pieprzu.
Es como... como la sal, como la pimienta. ¿Sabes qué es? El condimento.
Pues la sal, la pimienta y el condimento de un matrimonio es el amor, Fernando.
Pieprzu dodaje związkowi miłość, a między nami jej nie ma.
Y aquí no hay amor.
Puedes decir, yo sí te amo.
Jak możesz tak mówić? Ja cię kocham.
Suéltame. Que yo me vine.
Wpadłam w twoje sidła, bo byłam niedoświadczoną małą dziewczynką.
Una vez, solamente una vez en tus manos porque era solamente una niña.
Ale teraz nie pozwolę się tak traktować.
Pero yo no voy a permitir que me trates así, ¿me oyes?
Co chcesz zrobić?
¿O qué vas a hacer?
Zmusisz mnie, bo jestem twoją żoną? Owszem.
Dime. ¿Vas a abusar de mí porque soy tu esposa?
Jestem nią i matką twojego syna, ale nie będę się przed tobą poniżać.
¿Ah? Soy tu mujer, la madre de tu hijo. Pero yo no me voy a humillar ante ti, Fernando. Eso no es amor.
¿Sabes?
Dzisiaj...
Yo creo que vamos a retomar esa discusión justo donde se quedó.
Dzisiaj wrócimy do tej rozmowy. W łóżku.
En la cama.
Hola.
Witaj.
¿Cómo sigues de tu tobillo?
Jak kostka?
Bien, te dije que no era nada.
To nie było nic poważnego.
¿Y Adrián?
Gdzie Adrian?
Pues no ha llegado.
Nie wrócił.
Bueno, qué raro, ¿no? Ya es tarde.
Dziwne, już późno.
Sí, pero no te preocupes, él se sabe cuidar solo.
Na pewno umie o siebie zadbać. Tak jest nawet lepiej.
Además,
Dzięki temu...
Yo creo que es mejor que no venga, que se tarde un poco.
Dzięki temu będziemy...
Así tú y yo
Będziemy mogli być razem.
podemos estar juntos.
Adrián.
Zatrzymaj się.
Adrián, para.
Adrian, słyszysz?
Adrián, para, por favor.
Zaczekaj, bo pomyślę, że ze mną też masz problem.
Adrián, ya, para. Voy a pensar que el problema también es conmigo.
No, Andrea.
Między nami wszystko w porządku.
El problema no es contigo, el... Mi, mi rabia es contra Diego.
Jestem zły na Diega.
Está bien.
Nie możesz wyżywać się na wszystkich.
No te puedes enojar con toda la humanidad.
Diego nie jest zły.
Mira, Diego no es mala gente.
Po prostu zakochał się w twojej mamie.
Él simplemente quiere a tu mamá.
Eso es lo que no va.
No właśnie.
Mi papá ya recuperó la memoria y Diego tiene que resignarse y olvidar a mi mamá.
Teraz, kiedy mój tata odzyskał pamięć, musi o niej zapomnieć.
Está bien, ya te entendí.
Już rozumiem.
Ya cálmate. Mira,
Chcę powiedzieć, że Diego to porządny facet i nie będzie rozbijał małżeństwa twojej matki.
lo que quiero decir es que Diego aprecia a tu mamá. Y no creo que vaya a pasar por encima de su papá.
Zresztą to sprawa między nimi.
Además, eso no es de él. Tú me prometiste que hoy la íbamos a pasar muy bien.
Obiecałeś, że dziś będziemy się dobrze bawić.
Perdóname.
Przepraszam.
Tú tienes razón. Solo que hoy es un día muy importante para mi familia y quiero estar con ellos.
Ale coś ważnego się wydarzyło. Chciałbym być z rodziną. Nie obrazisz się?
No te vas a enojar por eso.
No.
Nie.
No, pero quiero que quites esa cara de gorila y, y ahora soy yo la que te pide que me regales una sonrisa.
Ale przestań się wściekać. Teraz ja chciałabym zobaczyć u ciebie uśmiech.
Después de salir de la cárcel, yo quería tener una tranquilidad en mi vida.
Po wyjściu z więzienia chciałem zacząć od nowa, ale mam wrażenie, że wszystko się wali.
Pero siento que todo se me está derrumbando, no sé.
Tienes que poner la cabeza en su lugar, Diego.
Po pierwsze, przestań kierować się emocjami.
No dejarte llevar por las emociones.
Jeśli chcesz coś osiągnąć, będziesz musiał być dla siebie bardzo wymagający.
Vas a tener que ser muy duro y exigente contigo mismo.
Yo lo sé, Benja, pero no, no sé cómo hacerlo.
To wiem, jak to zrobić.
Por favor. Diego, tú fuiste un gran deportista.
Osiągnąłeś wiele w sporcie.
No creo que hayas olvidado la regla de oro del deporte.
Nie sądzę, żebyś już zapomniał, jaka jest jego złota zasada.
Disciplina.
Dyscyplina.
Vas a tener que proponerte reglas y objetivos, ponerte condiciones y olvidarte de Lucía.
Narzuć sobie reguły, cele i zapomnij o Lucii.
Lo que pasa es que mi mamá nunca sale.
Mama jest ciągle smutna, bo nigdzie nie wychodzi, nikogo nie zna, nie ma przyjaciół.
Por eso es que vive tan serio. Ella no conoce a nadie ni tiene amigos.
Nie chodzicie nigdzie razem?
¿Contigo tampoco sale?
Cuando está mi papá, pero si no, solo cuando hay una emergencia.
Tylko kiedy jest tata. Albo gdy jest jakiś nagły wypadek.
Esperemos entonces a que no haya una emergencia para que no la regañe.
Miejmy nadzieję, że nic się nie wydarzy, bo inaczej dostanie burę.
Sí, pero es que si hay una emergencia, no la regañaría.
Odwrotnie, jeśli coś się wydarzy, nie dostanie jej.
Natalia, ¿por qué no me dices qué estás pensando?
Możesz mi powiedzieć, co knujesz?
Porque no entiendo nada.
Nic nie rozumiem.
Pues es que mire, yo sé que esto no se hace, pero yo escuché cuando usted le preguntaba a mi mamá que ella qué iba a hacer si pasaba alguna emergencia.
Wiem, że tak się nie robi, ale kiedyś usłyszałam, jak mówił pan mamie, że jeśli będzie jakiś nagły wypadek, na pewno pan jej pomoże.
Y si pasara una emergencia, ¿usted la ayudaría?
Hazme caso, bien.
Posłuchaj mnie.
Olvídate de esa obsesión que tienes con Lucía.
Zapomnij o Lucii i zacznij myśleć o sobie.
Piensa en ti. De lo contrario vas a terminar hundiéndote cada vez más.
Inaczej nigdy nie wyjdziesz na prostą.
Bueno, por eso, Benja.
Dwie rzeczy, które najbardziej w życiu kocham.
Todo lo que yo amo en la vida lo tengo prohibido, el fútbol y Lucía. Y tú me enseñaste a mí que hay que luchar.
Piłka nożna i Lucia to dla mnie zakazany owoc.
Sí, lo sé, hasta en contra de todos los obstáculos.
Przecież uczyłeś mnie, że trzeba walczyć o swoje.
Por eso jugué el partido de exhibición.
Owszem, na przekór przeciwnościom.
Y por eso amé a Lucía, Benja.
Dlatego wziąłem udział w meczu pokazowym, dlatego pokochałem Lucię.
Lo único que quiero es volver a jugar al fútbol y tener a Lucía a mi lado.
Jedyne, czego pragnę, to móc grać w futbol i zdobyć Lucię.
Mira, Diego, lo que te conseguí.
Zobacz, co dla ciebie mam.
Gracias, pequeño. ¿Y sabes qué, Benja?
Dzięki.
Lo voy a hacer.
Cokolwiek by się stało, uda mi się.
Pase lo que pase, yo lo voy a hacer.
¿Sabes qué es lo que más recuerdo?
Wiesz, co najlepiej pamiętam?
No.
Nie.
Tu olor,
Twój zapach,
tus besos,
pocałunki
tu ombligo.
i pępek.
Fernando, la bolsa de la
Uważaj na zakupy.
No me importa.
Co tam zakupy?
Ni la bolsa,
Teraz liczysz się tylko ty i ta chwila.
ni este momento.
Papá, ¿qué recuperaste?
Odzyskałeś pamięć?
He recuperado todo.
Tak. Uściskaj mnie.
<laughs> Un abrazo.
Co słychać?
¿Eh? ¿Cómo estás? ¿Sabes? Estoy seguro que muy pronto lo voy a recuperar todo.
Jestem pewien, że niedługo odzyskam wszystko, co do mnie należało.
Todo lo que me pertenece.
Oye, pa,
Pamiętasz?
¿recuerdas eso?
Podarowałeś mi ją na urodziny.
Me lo diste el día de mi cumpleaños.
Chciałem ci ją pokazać, kiedy już wróci ci pamięć.
No te lo quería enseñar hasta que te acordaras. Este balón me lo diste el día que te secuestraron, pa.
Dostałem ją w dniu, kiedy cię porwali. To był najlepszy prezent.
¿Y sabes? Ha sido el mejor regalo del mundo.